Witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. W dzisiejszym odcinku jest odcinek z Minecrafta, bo już dawno odcinków nie było z Minecrafta, a z tego powodu, że Star Stable póki co jest aktualizacja i się nie mogę zalogować, to postanowiłem, że nagram Minecrafta. Już od razu ostrzegam, że ja jestem chory, więc jak będę kaszleć lub pociągać nosem, <coughs> jak teraz, to bardzo przepraszam. Więc no jesteśmy oczywiście znowu w innym miejscu. Ja już ten wybieg zbudowałem. No bo postanowiłem, że na odcinku tego nie będę robić, to już sobie mogę wyrzucić. Albo sekunda, bo muszę jajko konia znaleźć, bo ja przez przypadek wyrzuciłem. To pod tymi miksturami było. O. Które to? To je, o, to. Więc teraz sobie tutaj zrespimy koniki. Dajmy tak przykładowo 4. A jeszcze kowadło i znaczniki. I to sobie zrobimy tutaj na górze. Sobie 4 zrobimy. <clears throat> Pierwszy znacznik. Pierwszy to dla mamusi. To jakiego... Albo no, tego fryza, czy ja mam Star Stable. Aurora. To dla mamy. Dla taty może być... Jakiego ja mam fajne imię konia? Raven. A ja to napisałem chociaż dłużej tak. Teraz jakie dla źrebaczków? Dla... Aha, Aurora, Raven. Aha, bo ja kowadło nazwałem Raven. <laughs> Sekunda, bo ja muszę wziąć jeszcze 3 znaczniki. Bo ja kowadło nazwałem Raven. Aha, 3. Tylko 3. Nie, jeszcze jeden. Nie tu, tylko na E. Znaczy... Dobra.
No to ten znacznik, to tata się może nazywać Raven. To jest mama Aurora, tata Raven. <clears throat> Ja mam takiego kucyka, który wygląda jak źrebak w Star Stable i on się nazywa Baby, ale przez dwa y. Więc tak, i teraz możemy dać jakieś nie imię konia ze Star Stable, tylko na przykład imię konia, <clears throat> w ogóle imię nie konia, tylko imię mojego psa z no normalnego życia. Więc dobrze. <clears throat> To tata Raven, mama Aurora. No, pierwszy źrebacyk Baby, a drugi Rhino. Rhino, dobra. To sobie wyrzucimy, bo więcej rzeczy nie będziemy mieć. A, i co najważniejsze, muszę zabrać smycz. I siodło. Siodło i możemy w sumie... Aha, bo najpierw je trzeba przyzwyczaić. To na Ravenie sobie gdzieś pojedziemy. O, już mnie lubi. Więc na E. O, dobra. Na shift. Tu może wiem, co ja z tymi koniami robię. O, ja cię. Szybko tu, tu, tu. Ja do wody poleciałeś, więc jest ok. I teraz sobie... Nie, nie chcę. Teraz sobie gdzieś możemy pojechać. <clears throat> Ale tak króciutko. Ja was bardzo za ten kaszel przepraszam. Ale no. Gdzie jest koń? Tu. Ale no, wiecie, jak to jest. Jak się jest chorym. To ja już tu w sumie wracam. Nie no, to jeszcze chwilę pojeżdżę. W ogóle co tam jest? A bo za daleko też nie będę jeździł, bo mi się świat robi, no nie taki jak powinien. Dobrze, bo już za chwilę będzie noc. Więc to tyle w tym odcinku. Pamiętajcie o łapencji do góry, subiku. Trzymajcie się gorąco i cześć!